No, cześć, Miruś. Wisz co? Dzisiej wolne zrobimy. No, bo mōm wyjazd, kurwa, po południu mo coś padać. Tam sie niy do tego murować. No. A, wyjechaliś ta już. Z Józkiem, tak? No to nic, to wrōć ta sie. No, w środę pōdziemy. Nie, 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 samych wŏs niy puszczã. Nie, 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 nie. To tak jakby dać dziecku, kurwa, granata i puścić, żeby lotało. Nie wiadomo, co to sie może stać. Nie, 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 jedź ta do domu. W środę przyjedzie ta, to w środę. Ja tam ino jadę, tę betoniarkę schowōm, bo niy ôkryto. No. Zrōb ta se wolne, no niy zachloj ta znowu na środę. No, na razie. Ja pierdolę. No te chłopŏki to mie wykulcą kiedy. Kurwa, nowŏ betoniarka kupiono 3 tygodnie temu bydzie. Ja pierdolę, 1500 dane. Kurwa, gŏdołem umyć to. Mirek, czegoś ta ty betoniarki, kurwa, niy umyli? No zajebano jak skurwysyn. Nowŏ betoniarka. Jak, Józek mioł umyć? O, o. No to Józkowi gŏdać to jak do dupy. To powiydz mu, kurwa, że jak jutro przidzie do roboty, to jŏ mu tu pokŏżã. Bo bydzie jŏ zębami ôbgryzoł. Na razie. Kurwa. Marnińcuchy.